Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Hertan, a to kolejny odcinek z gry League of Legends. E, tak, jest ze mną Chris właśnie.
Jest Chris, Chris tu. <laughs>
E, jesteśmy po jakże niesamowitym, nieudanym rankedzie naszej dwójki.
O, jest, o, z platyny, z platyny jest.
No.
Mamy Wukonga z platyny.
Jej, gdzie e, cały team się porozchodził, nie wiadomo gdzie. Wszyscy wychodzili.
No, wszyscy się rozłączyli.
A jeszcze na dodatek, żeby tak wkurzyć Hertana, to jakiś kretyn wziął i przeciął linię zasilającą. Tak, e, linię elektryczną, o, tak to można najlepiej powiedzieć. Za co płacą tym gościom? Nie wiem za co. Za to, żeby nie przeszedł do następnego, do Golda, słuchaj. Krzychu, przyznaj się, ty to wszystko płaciłeś. Patrzcie się, teraz zniknął. Eee, Okej. Mm, tak jak widzicie, mamy nową mapę. Niestety jeszcze niektóre rzeczy nie są yy, dobre, jest to taka po prostu modyfikacja, gdzieś tam Krzychu mi podesłał. Aha, dobra, wziąłem z tego co widzę dobre runy. W przeciwieństwie do poprzedniego meczu,
Skoro muszę.
który mnie zdołował i wkurzył. Możecie już sobie obejrzeć, jak wygląda nowa mapa. Jeszcze tu są jakieś bugi czarne, słuchajcie. Mm, sklepikarza nie ma, ale jest to miejsce, gdzie powinien stać. Yy, moby też są stare, tylko mapa jest zmieniona. Mhm.
Nadchodzi spustoszenie.
Wróciłem z dalekiej podróży.
W sumie mogą wystartować z red buffem, słuchaj.
I am back. Co? Kto?
No, oni.
On?
Za wielką udrękę.
Nie, szybciej jak, jak, jak jest tam, tam gdzie jest bot, tam jest szybciej, nie?
Niby fakt, ale mogliby wsiąść tutaj, się przyjść faktycznie po twojego, znaczy po twojego, po Wukonga red buffa. Ach.
Se zmienię jakość e, grafiki.
Wystarczy kliknąć raz.
A, ty już pobrałeś tą mapę?
Tak, tak.
Pochwal się widzom, słuchaj.
E, jaką mapę?
No tą, tą nową.
Aha, aha, tak, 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 bo ja na moim kanale e, jest poradnik, możecie nową mapę do Lola ściągnąć.
Mhm. Nie...
E, tą, która ma wyjść w przyszłości.
W przyszłym update'cie, z tego co wiemy.
Można, no, no, znaczy no.
Dwa, trzy.
I ma, można ją ściągnąć teraz sobie.
Tak, stworki są jeszcze takie same jakie były, jak mówiłem, Baron jest taki sam, Smok też jest taki sam i te wszystkie inne pierdoły w dżungli. Yy, miniony też są takie same jakie były, tylko jest mapa zmieniona i wieże i ich pociski.
Nieszczęścia chodzą parami.
No, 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 ale turety są zmienione.
No i jeszcze te H P turetów.
E, no i nie ma sklepikarzy niestety.
No, są niewidzialni.
<laughs>
Chodzi.
No, cienie ich zostały, tylko tyle.
Tutaj.
A, Ari, o jest Ari. Ahri. Która ma aż, aż, aż ona, ona ma aż pięćdziesiąt tego.
Uda mi się. Kurde, ale zrąbałem last hita.
I ona ma zarąbiste A P.
Wystarczy kliknąć raz.
Ari.
Ja mam trzydzieści dwa.
Ona ma pięćdziesiąt na start, nie? To pozdro.
O, Bonara jest full A P, słuchaj.
Nie, ona ma, ona ma niebieskie pod A P pewnie. Ja mam pod odporność niebieskie. Także tego.
Mistrz last hitów, wracamy do formy. <laughs>
No, Hertan wraca do formy last hitowej.
W sumie dawno nie grałem, tu muszę przyznać.
No.
I...
Dobra, tam la, last hit.
Ile ty masz rankedów rozegranych? pięćdziesiąt jakoś.
Ja?
No.
Nie, sto. sto mam.
sto?
Tak.
Ja mam osiem!
Ty ile masz?
Ale nie, dziewięć.
No ja mam stówkę, no.
Ja mam dziewięć rozegranych rankedów, słuchaj.
Ale wiesz, przez sto rankedów ja jestem w złocie, ze, ze serwera pięć.
Czy, w sensie nie. W sumie chyba byłoby gdzieś trzynaście, tylko że wiesz, tylko że ja przegrałem kilka też.
No.
No, ale tego Jaxa nigdzie nie widzę.
No ja razem, razem z przegranymi to ja mam właśnie tak z dwieście. Nie no, tak ze sto, sto sześćdziesiąt.
Kurde, te last hity!
Ja mam sto wygranych. Oj.
Dobra, mam niby trzeci.
To co ten Fizz mówi? Bo on, ja mam sobie polską wersję ściągnąłem.
No, no, ja sobie...
Co, co ciekawe.
Eee, ja mam S S-kę tak w ogóle. Brakuje wroga. Tylko żeby nie było tak jak wczoraj z tym, z Lee Sinem, słuchaj.
A co to było?
A nie pamiętasz? Ja jestem A F K, wróciłem dopiero i go zjechałem od razu. Drugim le...
Uuu, niebezpiecznie. A my mamy kogo mamy? Leonę, tak? Nie mają Branda, oj. Oj, Ari. Ty, ona, ona jeszcze splashowała, pozdro dla niej. Po, y, pozdrawiam Ari z tego miejsca.
A mi uciekł gdzieś.
Po, pozdrawiam Ari z, z YouTube'a.
Napisz where is the Jax.
Jax?
No, bo ja wiesz, ja trochę średnio z pisaniem, ja tu się staram na last hicie, słuchaj. A ty jesteś mistrzem pisania szybkiego.
No Jax. <laughs> No Jax jest szybciej, a.
No.
To możesz puszować, spoko.
W sensie wiesz, i tak muszę uważać, bo Zac ma dobry skok.
Oni mają, no właśnie, Zaka. Ja dawno Zaka nie widziałem, co ciekawe.
Aj, nie turet, czemu mnie bijesz?
Szczęścia chodzą parami.
Już się ward skończył?
Co? Warty.
Jak cudownie, bo...
Co on mówi? Ja sobie muszę go podgłośnić, ty. Bo ja...
Ja swojego słyszę, ale ty trochę się...
A ja, ja nie wiem właśnie, co Fizz mówi. A, pochłoń. No to ja słyszę, znam, znam te teksty.
No nie lubię, szczerze mówiąc, jak kogoś nie ma. Te mecze są...
No ja też nie lubię.
Mecze są wtedy takie nudne, słuchaj.
Znaczy wiesz, może wróci.
No ale no... Może.
No je, jeszcze gorzej jak na rankedzie. W twojej drużynie wszyscy wychodzą. Jak, jak to było przed...
Ale... No, Jax wrócił. Chwalcie pana. Już myślałem, że będzie tak nudno do końca gry.
Dobra.
On ma ten jeszcze przyspieszony exp teraz.
Ty, ona ma tylko szesnaście lasitów, ta Ari. Pozdro dla niej.
No fajnie, tylko że on ma teraz, ja fotki, fotek nie mam już w ogóle, świetnie. No mam niby piąty.
Ale on ma pierwszy, który ma level, ty który masz?
Ja mam piąty.
Już masz szósty.
Teoretycznie zdobyłbym ulta, mógłbym go zultować, ale... Wow!
Ja tak trochę def- tak trochę defensywnie gram.
Jack przecież...
Teraz.
Zobaczymy.
Oni na mnie skaczą!
Kurde, ona mnie zabija, ty. Bez jaj, nie?
Chcą mnie zabić, słuchaj.
Nie, no ja się wrócę w sumie. Niech ona se farmi.
Idzie na ciebie. Wściekły.
Ja już się wróciłem.
Wystarczy kliknąć raz.
Teraz trochę bardziej ofensywnie będę grać. Takiej fory dałem trochę, no bez.
Dobra. Wszyscy poschodzili?
Niechaj.
No, Ari. Ja tak, ja, ja i tak ją przefarmiam, także luzik.
Źle chyba warduję, szczerze.
Ty źle wardujesz? Jak można źle wardować poza? To
Jak widać można, słuchaj.
jest możliwe?
No. Hertan wszystko potrafi.
Dobry ward, to czym to jest?
Ale mógłbym bardziej na rzece.
Ale chyba jest w tym, chyba jest w krzaku, także wiesz.
Wystarczy kliknąć raz, głupcze.
Ward zawsze spoko.
Zabić mógłbym go niby, ale musiałby tu podejść, bo ja nie, nie tak to nic nie zrobię, słuchaj.
O, Ari kielonkę kupiła. Kielonek zawsze spoko.
Nadchodzi spustoszenie.
Ech. No co ja mam w sumie zrobić?
Też nie wiem, nie wiem co to ma.
Nie, nie będę się rzucał. Dobra, cofnę się, niech sobie pofarmi.
Mi, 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 mi się na to Ari też rzucać nie chce. Nie.
To jeszcze ward się skończył.
Bo ona mi da z tego stuna i jestem w dupie.
Odfarmię sobie jeszcze tą falę. Dobra, on sobie włączy.
Dobra, ona.
Kurde, gnido jedna.
Dobrze.
Dobra, on się cofnął. A ja zmarnowałem ulta i ignite'a.
Nieszczęścia chodzą parami.
Ty może bym ją zabił teoretycznie.
Była słaba akcja, bo zużył flesza. Hmm, co nie, dobrze, że zużył flesza, ale słabo, że straciłem ulta i ignite'a.
O, idzie w.
Jest Wukong, tam jest Wukong. Kurde.
Ja pierniczę. Ale gówniane ulti.
Z swojej strony czy z jej strony?
Z mojej strony. Ty, ale ona, ona serduszkiem mnie trafia, także.
No to witaj. Witaj w klubie, słuchaj.
Ale on, ona we mnie serduszkiem trafia, także luzik. Yy, ty, także ja z lami, ona też. Ona, ona bardziej lami.
Mhm. Wukong.
Ona tak stoi z tyłu.
Wukong chce ci zgankować.
Ja nie ogarniam. Nie ogarniam, on tak, ona tak z tyłu stoi. Trzeba trudno do niej wbić po prostu.
Się zbugowałem o miniona.
No i zginąłem niestety. No ale mi Zac skoczył, także smutne to było.
Aj.
Ale dobra. I ja mam większą farmę od niej. Dwa razy. No tak, dwa, dwa, dwa razy większą. Dobra, tak czy siak. Pisty kret. I need you more.
Nadchodzi spustoszenie.
Ej, on, on, on tutaj Wukong przyszedł.
Wiem, ale on miał warda, słuchaj.
Hmm. O, ja tam Zac skacze.
A, przez...
On, on skoczył sobie tam. Tak, tak dla jaj, żeby, tak, żeby było inaczej troszkę.
Żeby se stanąć, słuchaj. Żeby mnie trochę...
Tak dla odmiany. Sko skoczyć sobie.
Żeby mnie trochę powkurzać, słuchaj.
Za wielką udrękę.
Ach. Miałem laga, czy mi się Jax zlagował?
Niechaj będzie.
No z Jaxem różnie bywa. <laughs> Może on. Może to było zamierzone. Ale ona trafia z tego, ona nie umie z tego trafić.
Zobaczymy.
Także tego.
No, ward mi padnął. To będzie naprawdę długa walka na topie.
Wystarczy kliknąć raz, głupcze.
Bardzo długa.
No ona, ona, ona stoi kilometr ode mnie, nie mam jak się wbić.
Dobra, rąbię mnie to, zaczynam lasitować.
Zaczynamy się. Ale nuda na tym gdzie jest. Muszę gdzieś iść, bo jest nudno.
Może do mnie przyjdziesz, słuchaj. Mi ta też mnie się nudzę trochę.
No trochę, trochę za daleko ten Jax jest, wiesz.
Za wielką udrękę.
Aha. Jaja se chyba robisz. Myślisz, że wie, nie wiem, że go tam nie... że on tam jest? Ech. Ten Jax zliczył, że wejdę w krzaki, pewnie tam jest ten. Jego fajny kolega, słuchaj, Zac, to.
Tak. No Boże, Boże.
Nie będę tam wchodził. Rąbka.
Muszę stać kilometr od niej, bo nie mogę.
No co, chce się pod tureta wrąbać?
Skoro
Teoretycznie pytanie, czy ma flesza.
Fuck.
Na pewno ma.
Fuck, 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 fuck. To była słaba akcja.
niechaj będzie, przywoływaczu.
Fuck.
Zgadnij, jakie staty.
Ty? jeden zero? zero zero.
zero zero. O.
<clears throat> Spoko.
W sumie mogę to szybko skosić, zanim on przyjdzie.
Twoja choroba mnie cieszy.
Ale ja Ahri nie lubię mieć na midzie.
Dobra, turet... Turet, boże.
Ahri jest wkurzającą postacią.
Aha, zepsułem tureta, zepsułem tureta, zepsułem tureta.
Nieszczęścia chodzą parami.
Zepsułem. Ja miałem się nie cieszyć, jak, jak coś zepsujesz. Dobra, zaraz.
Powoli i nie przestanie.
Ale panie, z czym do ludzi? Ulta odpaliłeś? Odpaliłeś ulta, żeby uciec ode mnie?
Lol. No on ma ulti co chwilę, także.
<sighs> Eee.
Zobaczymy.
Okay.
Masz coś fajnego u ciebie.
Kto jest? No, no ten Twitch, ten Twitch fajny.
O, Zak. Zak tu jest.
Nadchodzi.
Zak tu był, minąłem się z Zakiem, słuchaj. Ach, jak mi się tu najnudzi.
Skoro
Dobra, idę na mida. Nie wiem, gdzie ta Ahri jest. Kurde. O, jest Ahri.
za wielką udrękę.
Hello Ahri. Ty, ja, ja będę musiał do niej doskoczyć i dopiero skubamy chyba. Bo ona jest, ona tak daleko stoi.
Hej, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem...
To całe życie jest
Pierdzielona.
Wracaj, mały pierdolcu! Zabiłem go!
powoli i nie przestanie.
Ja pierniczę! LOL! Przecież ja pierdzielę. Ten Zac to jest kuźwa jakiś fart chodzący.
Wystarczy kliknąć raz, głupcze.
On teraz do mnie idzie.
Jaki to jest... Co?
To całe życie jest przereklamowane.
Nie, zabili mi go. Ja w sumie mogę się cofnąć.
Niechaj będzie, Przywoływaczu.
No ja na muszę na jakiegoś bota iść topa.
Tu nie wiem, może się prze...
Ja nie mam nic do roboty właściwie tu. <clears throat> Bo kurde, ona stoi pod turetem i mnie strzela z tych kulek swoich. No może, ale to jest bieda.
No.
Nieszczęścia chodzą parami.
No i ma Blue i Reda, fajnie. Ty, bo ja, ja nie mam takiego zasięgu, żeby do niej doskoczyć w ogóle.
Żadnego stuna, niczego.
Jaka to jest szmata.
Zobaczymy.
A, tamten kurde.
Wow!
No i tam Zaki też. Ty, ja muszę, muszę, muszę od niej od tyłu zejść.
Go, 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 go.
Co mi się stało? League of Draven.
Zaraza na
Szmata głupia. Że, że, tak, że tak powiem. <clears throat> Ryba bez wody.
Wystarczy kliknąć raz, głupcze.
Nie.
Zepsułem!
Przywoływaczu.
<laughs> Zepsułeś wieżę kolejną.
Tak.
A ja mam double buffa, jak, jak, jak wspaniale.
Jak cudownie.
A ja mam blue!
Ej, ej, Twitch tam rozwala wszystkich. Ej, ej, pamiętaj,
A ja mam blue!
Wielki.
Report Zac for Zero Ganks.
Nadchodzi spustoszenie.
No niby taka to jest średnia gra, bo w sumie jego nie było też przez dużą część rozgrywki, słuchaj.
Jaxa, no może Jax na, czy yy, na min, yy, znaczy na midzie jest, na
Twoja Ahri mnie goni, słuchaj. Mam się jej bać?
Wielką
midzie jest ciekawie.
No, to wie...
Yy, tak, może, może na topie nie jest ciekawie.
Możesz puszować, bo twój mid jest u mnie, słuchaj.
No. To zaraz przyjdzie, ale dobra.
Twój mid chce mnie zaskoczyć, słuchaj.
O, przyszła.
Nie wiem, czy w dobrym miejscu zwardowałem.
Nieszczęścia chodzą parami.
No, mogłeś lepszy. Ja idę na bota, nie wiem.
Uderzył mnie. Chodź do mnie. Bo on jest na dwa skille.
Do. Ale tak.
No.
To właśnie nie widzę, że.
Nie, nie, bo wiesz co? Yy, ja jeszcze z tego trochę mało zadaję, ale bo ja mam dopiero sto sześćdziesiąt A P.
Schodzę na bota sobie, bo mi się nudzi. Żeby kogoś sobie zajebać.
Ach, no to co ja mam tu tak, tak stać, słuchaj. I go tylko z E harasować. Całe życie to moje jedno E.
Nieszczęścia chodzą parami.
Oj, co i znowu minionów nie ma. S S.
Hmm. Dobra, mam killa, jest, jestem, jestem dobry.
Abi, Ari, będę szczęśliwy.
O, jest, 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 jest. Ona tu jest.
I tańczy dla mnie.
I tańczy. Dobra, zabiłem.
Three days later.
<clears throat> Ona.
No chodź na solo, a nie będziemy stali tutaj tak cały dzień, słuchaj.
Jax. I to może zejść z linii.
No ale mi się... Ja chcę to spuszować, jak to, to co? Ja gonią mnie w dwójkę, słuchaj.
Za wielką udrękę.
Bo oni tu tak gonią mnie.
Tak, fajnie.
Skoro muszę.
Dobra, ja się cofnę niby, bo w sumie chyba już mnie stać na Rabadona. Ale do krzaków nie wchodzę, bo chyba mnie nie złapią. Ten sobie puszuje tutaj, znaczy puszuje. Farmuje. Eee.
To farmi.
Zakuś sobie tam sfarmił coś chyba na midzie, nie wiem. Może spuszowałbyś tego mida.
Słodki glutek. No, no, możesz też wyjść tu do mnie na minę.
Dobra. W sumie ja zepsułem tyle tych turetów na topie.
Czekaj, bo ona chyba zeszła. Nie, ona tam jest. No to ją może zabiję. O, czekaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
I tańcz. Szybko, szybko, idę, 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 słuchaj. Nie wiem, jakim cudem ja tak dziwnie idę.
Brown.
Ej.
Nie wiem, jakim cudem ona nie trafiła ze, we mnie tym.
Ze stulecia. Moje. Jakbyśmy tego z, e, Brauma zultowali? Za późno. Ach, nie zdążyłem zultować go. Ale ty się tak nie ekscytuj, słuchaj.
Dobra, ona zginęła chyba. Nie, nie.
Moje! Moje! <laughs> Moje!
Z twojej ręki zginęła. O, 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 o.
Oj, turet mnie bije.
Jestem trochę w dupie. Dobra, nie jestem w dupie na szczęście.
Ari, puszuj, Ari, puszuj, Ari, puszuj, pusz to twoje życie.
<laughs>
Idź go bij.
Ja sobie idę. Nie wiem, gdzie sobie idę. Idę stąd. <laughs> Ja stąd zmiatam. Oj, oni blue mają, ale fajnie. To ja wezmę sobie, skorzystam, skoro...
Dobra, cofamy się w sumie.
Skoro mają.
<laughs> Twitch gada, ja się wracam, bo ja się trochę cykam.
Co on tak on to powiedział?
No.
Nie, czy, czy, czy to w sensie...
Ja...
Yy.
Ej, idą tu, idą tu. Wo...
Dobra, się wrócę. Zdążę się wrócić.
Chodźże może. O! Szef, zdążyłeś wrócić, słuchaj.
A ja walnąłem ulti, żal.
Pierniczy.
Nie walnę ulti.
Ja uciekam, ja uciekam.
No, było blisko.
Ja mam za mało. Ja mam za mało H P, słuchaj. To nie jest dobry pomysł, żeby się tam bić.
To, to były wręcz milisekundy. Jakbym się wrócił.
It's worst idea ever, słuchaj.
A.
No w sumie the, the worst idea.
D?
No.
Are you sure?
Yes.
Sure. <laughs> Dobra, tak czy siak. God.
Eee, co ja teraz powinienem złożyć? Coś chyba pod H P, co nie?
Ty?
No. O kurde, łuk.
No, z...
Wukong, co to za dzikie place'y tam?
No, szalony.
Uciekaj. Aj, dostał.
Szalony.
Coś go zmrozili, słuchaj. Idę, idę. Ale no wiesz, ja jeszcze trochę tam jestem, no to mogłeś się tak nie rzucać, stary.
Ja tam też idę, czekaj.
W sumie... Aj, bo twoja Ahri mnie tutaj coś, nie wiem, tuli, słuchaj.
Czy ile ich tam jest? Chodź tutaj.
Trzech albo czterech. Bicie nie chcę wbijać, słuchaj.
Przywoływaczu.
Aha, bo ty tam dołem zeszłeś. God damn it, Krzysiu.
No.
To mów, że idziesz dołem.
No. No, dobra, czekaj.
Dobra, to ja nie, to, to, to oni już uciekli, słuchaj. To ja idę sobie odpuszować, słuchaj. To już za późno.
No, ja też odpuszczę.
Ach.
Ty nie jesteś ruda. <laughs> O, za, za, za kreble przyszedł.
Same. Zakuś. Zac Efron, słuchaj. No ale chodź się bić, a nie uciekaj przede mną cały czas, bo to mnie już nudzi. I no stoi pod tym turetem, słuchaj.
Jak to?
No ten tu pan. Ten turet się regeneruje? Regeneruje się turet!
Który? Tam?
Tam, nawet nie wiedziałem.
Serio? Ja też nie widziałem.
Czemu ja zaatakował go?
No tylko, no możliwe. Idę na bota, nie wiem.
Chodź do mnie. Złożymy go razem.
Bot tam rozwalają coś.
Czy widzę, że idą na mnie? A, no.
O lol.
Szybka gra, słuchaj.
No, no.
Trochę taka nudna, ale no co to poradzisz.
No to szyb, szybko wrzucisz na neta.
No dobra.
<laughs>
No nie wiem, to może coś jeszcze nagramy w sumie.
No, można, można, czemu nie?
No. Dobra, no to to było już na tyle w tym odcinku. Eee, do zobaczenia w kolejnych. Cześć, na razie.
O, grzmi u mnie. No na razie.